Jeżeli chodzi o inwestycje, to staramy się robić to, co żeśmy zaplanowali na ten rok. Właśnie w tym tygodniu odbieramy dwie z nich, czyli w poniedziałek nastąpił odbiór ulicy remontu chodnika na ulicy Słonecznej. Dzisiaj jedziemy odebrać zakończone prace na zatoczce, nowej zatoczce w miejscowości Gorzewo, zatoczce autobusowej, która usprawni ruch autobusowy, a szczególnie tutaj mamy na uwadze autobus szkolny. Jak wiemy, od września rusza szkoła, a więc ruszają również dowozy i ten martwy sezon wreszcie będzie miał swój koniec i finał i my musimy się także na to przygotować. W najbliższym czasie także trwa w tej chwili remont mostu na Flincie. Dzisiaj mamy spotkanie z wykonawcą i z inspektorem nadzoru. Chcemy bliżej zapoznać się, na jakim etapie jest ta inwestycja. Ruszyła już budowa kontenera w ramach szatni na medal w Lipie. Złożyliśmy projekt do Funduszu Dróg Samorządowych na drogę w Nininie. Pracujemy także przy organizacji, przy budowie zbiorników bezodpływowych w trzech miejscowościach: Tukawy, Radom i Ninino, dla mieszkańców mieszkań komunalnych. No a także przymierzamy się do utwardzenia i izolacji fundamentów przy naszym Urzędzie Gminy. To jest duża inwestycja. Tutaj my liczymy, mamy tą inwestycję rozplanowaną na kilka etapów. W pierwszym etapie czekamy na umowę z PFRON-em, aby uzyskać zgodę na budowę podjazdu dla niepełnosprawnych i remontu toalety, jak i korytarza na parterze. To wszystko będzie zrobione pod kątem osób niepełnosprawnych. Dalej następny etap to utwardzenie, izolacja fundamentów naszego budynku Urzędu Gminy i utwardzenie kostką polbrukową terenu Urzędu Gminy, stworzenie parkingu z prawdziwego zdarzenia, wjazdu i tak bezpiecznego wyjazdu. I to tutaj liczymy na środki, które obiecał nam rząd. I to by były te inwestycje, które w najbliższym czasie jeszcze w tym roku chcemy wykonać. I czekamy na rozdział środków w ramach Ministerstwa Finansów, przepraszam, Ministerstwa Sportu w programie Sportowa Polska 2020. Także z PFRON-u, to o czym mówiłem, czekamy na umowę, bo już wiemy, że otrzymaliśmy środki i czekamy na podpisanie umowy i wtedy będziemy mogli ruszyć z inwestycją przy Urzędzie Gminy. I oczywiście szatnia na medal, tam już mamy przyznane środki i inwestycja trwa. I otrzymamy te środki po rozliczeniu, po zakończeniu inwestycji.